Cześć! Nadeszła ta chwila, <laughs> kiedy mogę się pochwalić Wam gotowym albumem, do którego pudełko robiliśmy razem. Jedyne co zmieniłam, to właśnie tutaj taką ala kompozycję zrobiłam z dziurkacza, tego wielofunkcyjnego z D P Craft. To jest serwetka, też w mój nowy nabytek to w zakupach skrapowych pewnie widzieliście. Napis album, to jest wszystko podbite na milimetrowej taśmie dystansowej. Pudełka jako takiego już nie będę podnosić i pokazywać, jakby ktoś był zainteresowany, jak ono konstrukcyjnie wygląda i jest zbudowane, to tutaj dam link do, do całego procesu tworzenia. I otwieramy pudełko. Na pierwszy rzut jest nie album, tylko taka ala koperta, kopertówka, zrobiona z resztek zresztą, jak tutaj widać. Do niej za chwilę wrócę. I jest album. Wyjmę go całego i pudełko odłożę, żeby już mi tutaj nie przeszkadzało. No, tutaj go sobie dam. E, album jest na, obity białym płótnem. Już tam co nieco wspominałam, ale takie, skoro jest taka totalna, kompletna prezentacja, to spróbuję znaleźć linijkę. Tak, trochę Wam potrzaskam. Jestem nieprzygotowana. Sama ta okładka, no to jest dwadzieścia jeden i pół na mniej więcej też dwadzieścia jeden i pół, tam plus minus milimetry. Ale tutaj jest okrągły grzbiet, mój wynalazek, <laughs> chociaż to za dużo powiedziane. Na podstawie licznych tutoriali Rosjanek, które co prawda robią albumy na, też na okrągłych grzbietach, one przeszywają te, te tutaj łączenia i mają bermatę pomiędzy, więc ja aż tak nie poszłam, przerobiłam to na swój, na swoje, na swoje potrzeby, więc tutaj jest taki, taki pracujący grzbiet. Obiłam go, znaczy obiłam, okleiłam tutaj tylko tą tasiemką. Jeszcze zapomniałam przykleić mojego logo, ale będzie. I album ma pięć kart. No, wiecie, około pięć i pół centymetra tutaj jest, ma grubości. Te karty, te, które mi się poprzestawiały, nie są duże, więc pomiędzy kartami zresztą od razu wyciągnę. Później już nie będę tego robić. Są zwykłe, zwykłe białe takie maty. One mają tutaj czternaście i pół na dziewiętnaście, więc spokojnie zdjęcie trzynaście na osiemnaście wejdzie, no i mniejsze też, nie? Więc, więc są takie tylko z tasiemką, z trzymadełka.
Dam to wszystko na pudełko. Jest imię Hania, jest kompozycja na okładce z wyciętych elementów z kolekcji. Tutaj są gwiazdki, które są tak każda na innym, na dystansie, ale każda jest na innej wysokości, więc jest tak trochę przestrzennie. Baloniki, bo album jest na roczek. Nie jest to tak dosłownie tutaj yy, powiedziane, no bo nie wiadomo, jakie zdjęcia znajdą się w albumie, <laughs> więc, <clears throat> więc nie ma tu nigdzie słowa, że to jest roczek. Yy, okładka zawiązywana jest na wstążkę i tutaj mamy yy, ćwieki, tak? Czy nity? <laughs> Nity. <laughs> Nie wiem, czemu zawsze mi się miesza. Yy, I otwieramy. Na pierwszej stronie okładkowej mamy miejsce na zdjęcie. Właśnie użyłam stempelków Little Corner Design, jak prawie że zawsze odkąd je mam. I jest klapka na magnes, otwierana w lewo. No i jednak muszę pudełko przestawić. Klapkę będę tu jeździć teraz. Klapka otwierana w lewo i klapka otwierana w prawo. Myślałam, żeby tutaj wkleić maty, ale jednak się na to nie zdecydowałam. Nie zdecydowałam się tu też na żadne ozdoby, bo z tyłu są maty na zdjęcia trzynaście na osiemnaście, dziesięć na piętnaście i dziewięć na trzynaście. I w zależności od tego, jakie rodzice tutaj będą mieli plany na tą przestrzeń, nie chciałam jednak tam, gdzie nie ma, nie ma opcji za bardzo, żeby inne zdjęcie weszło, no to tu jest dziesięć na piętnaście. Oczywiście dziewięć na trzynaście też tu można wkleić, po prostu będzie większa ramka. I teraz to, co, do czego miałam wrócić, to jest ta kopertówka, w której taka zrobiona trochę, <laughs> trochę ponadprogramowo na, na, na spontanie, z napisami. Tutaj są y, takie zwykłe, zwykłe banerki wycięte z wykrojnika, y, podklejone taśmą dwustronną, żeby już wystarczyło tylko opisać zdjęcie i przykleić i już będzie wszystko, będzie już wszystko gotowe. I jest kilka takich właśnie luźnych i są wycięte z, jeszcze z kolekcji, ale nie tej, nie tej tutaj, więc te kolorystycznie myślę, że te trzy spokojnie pasują. Zastanawiałam się długo nad tym, czy dawać te zielone, bo one jako tako tutaj nie bardzo. Ale to, że nie pasują do papierów, yy, zwłaszcza tych, to nie znaczy, że na takiej różowej całkiem stronie nie będą pasować, bo jak dla mnie jest ok. Poza tym mogą pasować do zdjęć, po prostu zdjęcia jakieś na trawie czy, czy coś w zieleni i, i skoro były w kolekcji, to dodałam. Tych napisów jest całe mnóstwo, nie będę ich tutaj wyciągać. Większość, większość z Was wie, jak one wyglądają, a osoba zamawiająca i obdarowana na pewno je wyciągnie wszystko i wszystkie i wykorzysta te, które będzie, będzie trzeba. Więc jest taka Taka zwykła kopertówka. Mm, tak, i to można właśnie tutaj wklejać i ozdabiać, dlatego nie ma napisów wewnątrz. Mało jest też takich ozdób pomiędzy stronami, no tak jak tutaj jest, nie? Więc są jakieś, jakieś delikatne ozdoby, ale, ale niewielkie, zwłaszcza w miejscach, gdzie mają przyjść zdjęcia obojętnie jakiego formatu. Dobra, bo już tak się rozgaduję, <laughs> może o oczywistych rzeczach mówię. Zapomniałam jeszcze powiedzieć, że to całe mm, bindowanie tutaj jest na płótnie zrobione, więc, więc tak dzięki temu, że jest okrągły grzbiet, album się tak fajnie rozkłada. Dzięki temu, że to jest płótno, to się tu nic nie przetarga, jestem spokojna. I mamy tutaj zawiązywaną na wstążkę harmonijkę. Nie będę już jej zawiązywać teraz na następnej stronie. Jest kilka tagów, chyba sześć tagów jest w całym albumie. Nie ma jakoś dużo, ale jest podklejony z tyłu białym papierem, więc jest miejsce na ewentualne zapiski. Są schowane maty w kieszeni, która jest właśnie tutaj klapką do góry. Klapka jest do góry i klapka jest na dół. No już tak nie będę bardzo otwierać. I to, żeby się nie otwierało, no to właśnie po to są tutaj te maty w kieszeni i ten tag, więc to się nie podniesie. Następna strona to jest tutaj przytrzymywane magnesem, takim, takim tagiem też. To jest wycięte z Actiona w ogóle ten element. Na wstążeczce i są dwa miejsca, znaczy dwie klapki na dwa, cztery zdjęcia i tutaj też, w zależności od tego, jakiego formatu zdjęcie przyjdzie, to takie będą, to takie będą zdjęcia wklejone. Tutaj jest na zapięcie to zamykanie wskazówkowe. Jest klapka otwierana w prawo, dużo miejsca na zdjęcie, kieszeń tak delikatnie tylko ozdobiona tym mielonkiem, sarenką. No i są maty, nie? Zwykłe maty, tutaj mat nie oklejałam, bo no też nie chciałam już dodawać grubości. Też nie, nie ma tych mat nie wiadomo ile. Yy, sugeruję właśnie osobie obdarowanej, która będzie wywoływać zdjęcie, żeby wywołała je z białą ramką i wtedy nie będzie potrzeby podklejania jej na te maty i album nie spuchnie za bardzo. No ale to już jest w tym momencie nie ode mnie zależne. Yy, tutaj mamy yy, klapkę, która jest, tu użyłam dużo magnesów. Jest klapka, która jest harmonijką. Trzeba sobie pomóc, bo magnesy są dosyć silne, póki nie ma zdjęć. No, później będzie słabiej. I ta harmonijka jest ła, taka wielka. Na trzy, sześć, sześć zdjęć, plus tutaj jeszcze albo jedno duże, albo, albo mniejsze kilka. Jest wodospad automatyczny. Było życzenie, że, żeby taki wodospad się tutaj znalazł.
I jest wyciąga, jest chwost, który robiłam na, na kanale, chyba dodałam tutorial, chociaż nie wiem, bo to takie, wiecie. Zrobione z wstążki, z tej dokładnie wstążki. Fajnie kolorystycznie dzięki temu mi pasuje. No i jest ten wodospad tutaj. Ciągniemy, ciągniemy za chwosta. I jest miejsce na zdjęcia. Tutaj trzeba pamiętać, zdjęcie dziesięć na piętnaście nie wejdzie, dlatego nie ma mm, tu żadnej pieczątki. Może wejść zdjęcie dziewięć na trzynaście, a może tutaj być też opis do zdjęć, które znajdują się niżej. Więc tak tutaj powolutku, powolutku zamykamy. Nie wiem, czy on się wyrobi, czy coś zrobiłam nie tak, ale wow. Ale no właśnie tak się nie chce zamykać fajnie. Mam nadzieję, że się wyrobi, <laughs> szczerze mówiąc. Następna strona to jest otwieranie na wstążkę. Trochę zmodyfikowany patent podpatrzony u Asi Szulik. I jest właśnie ta, też element, który miał się tutaj znaleźć w tym albumie zgodnie z wytycznymi zamawiającej, czyli te klapki otwierane na boki. Na takiej stronie sporo zdjęć wejdzie. Następna strona to jest kieszeń. Na kieszeni znajduje się klapka. Na pierwszej stronie tutaj raczej zdjęcia, zdjęcie żadne nie przyjdzie, bo jest właśnie taki słodki króliczek na rowerze. On jest tak podklejony jeszcze na trzy D, więc nie wejdzie, ale tutaj wejdą dwa zdjęcia dziewięć na trzynaście, to jest na magnes. Jest schowany tak za, za tą matą. I tutaj w kieszeni są też maty na zdjęcie dziesięć na piętnaście. Chyba tutaj jest też jedno trzynaście na osiemnaście, tak właśnie. A to, co tutaj w tej kieszeni się znajdzie, no to maty są, jak mówiłam, przykładowe. Można je wyjąć i wrzucić same zdjęcia. Wtedy album będzie chudszy. Kolejna strona to jest klapka zamykana na magnes. Taki delikatny słonik. Miejsce na zdjęcie dziesięć na piętnaście. Tutaj też zdjęcie dziesięć na piętnaście albo, no albo dwa zdjęcia dziewięć na trzynaście, więc nie chciałam też, też decydować. I jest podwójna kieszeń, więc jest ozdobiona tutaj wszędzie ten cały motyw dziurkacza. Nie wiem, czy to nie jest ostatnie życie tego, <laughs> ostatni album tego dziurkacza, bo on nie jest, nie jest przystosowany do papierów dwieście, o takiej gramaturze dwieście pięćdziesiąt gram, a ja go tutaj nadużywam, więc nie wiem, <laughs> nie wiem jak długo jeszcze pociągnie. Jest belly band, zwykły, prosty, właśnie też z taką jedną dekoracją na kółeczku. Jest tak. No i za belly bandem są maty i gwiazdeczki. Maty. Oj, tutaj dałam kartkę, nie wiem skąd. <laughs> Ale maty można schować. Wszystkie na raz wejdą. Nie chce mi się ich znowu układać. I tak też do schowania. Aj. Dobra. Następna strona. Oj, otwarło się. Prawdopodobnie od machania, bo magnes jest jednak w takiej pozycji. Jak jest bardzo przesunięte, to się będzie otwierał chyba. No i muszę pomyśleć jeszcze, jak takie rzeczy rozwiązać. Jest zwykły wodospad. Właśnie tutaj jest zamykany na magnes. Pierwsza strona jest ozdobiona, a kolejne już nie. Miejsca na zdjęcia. <clears throat> dziesięć na piętnaście. A wodospad ukryty. Tu też jeszcze zdjęcie wejdzie. I ostatnia już strona to jest kieszeń foliowa. Na warsztacie Asi Szulik pierwszy raz robiłam. Zrobiłam ją dlatego, pierwotnie miała to być koperta trzy D, ale album już dosyć gruby jest, więc zdecydowałam, że nie. Poza tym właśnie tutaj by się ucięła ta dekoracja i jest taka, taka zwykła, prosta kieszeń. I tu są właśnie tematy, o których mówiłam. Na zdjęcia trzynaście na osiemnaście, dziewięć na trzynaście, dziesięć na piętnaście też gdzieś tam jeszcze powinno się znaleźć. Chociaż większość zdjęć dziesięć na piętnaście jest na tych, na tych kartach tutaj w środku. I to możemy schować do tej kieszeni. I tak, oj, jeszcze tak. I to by było na tyle chyba. Bo zawsze jest tak, że jak robię album, to sobie myślę, co ja o nim jeszcze poopowiadam i mam tyle pomysłów, chyba muszę zacząć je spisywać. <laughs> A teraz jakoś tak, jakoś tak mniej. Dobra, aha, tam jeszcze muszę pozawiązywać te wszystkie sznurki, ale te tasiemki. Mam nadzieję, że album się Wam spodobał. Razem z pudełkiem, a razem tutaj z tym pomysłem. Nie chciałam w taką gołą kopertę wrzucać tych, tych wszystkich napisów, więc myślę, że jest tak też uroczo z tą tasiemką. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego mojego ostatniego projektu. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. W najbliższym czasie planuję więcej albumów, nie aż tak dużych, ale, ale albumy to jest, zwłaszcza dziecięce, to jest to, co lubię robić najbardziej, dlatego bardzo się cieszę. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie i trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia, pa!